Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik UMZ 4216 został opracowany w Uljanowskiej Fabryce Silników. Jednostka napędowa została opracowana na bazie ZMZ 402. Posiada jedynie układ wtryskowy z wtryskiwaczami. Jednostka napędowa nie została poddana żadnym specjalnym zmianom. Charakterystyka techniczna i opis. Pomimo wysokiego zużycia paliwa, silnik 4216 jest uwielbiany przez wielu kierowców. Silnik został opracowany na podstawie klasycznej wersji silnika 421. Podstawą tej jednostki napędowej był ZMZ 402. Wprowadzono tylko niewielkie zmiany. Ogólnie rzecz biorąc, urządzenie silnika spalinowego pozostało niezmienione. Tak więc, zamiast zwykłej zawodnej dławnicy, silnik ma uszczelnienie olejowe wału korbowego, ale hydrokompensatory, jak w analogach, nie są zainstalowane, więc zawory trzeba regulować co 10 000 km przebiegu. Rozważmy więc główne cechy silnika UMZ 4216, a także urządzenie operacyjne, nazwa, opis, producent UMZ, pojemność 2,9 litra, kostka 2890 cm, liczba cylindrów 4, liczba zaworów 8, paliwo benzyna, układ wtryskowy, wtryskiwacz, moc 117 km, zużycie paliwa 10,5 L/100 km, średnica cylindra 100 mm, kolejność cylindrów 1 3 4 do 2 ECO norma Euro 4. Konserwacja. Jaki jest prawidłowy sposób przeprowadzania konserwacji silnika UMZ 421? Zgodnie z danymi fabrycznymi i wykresami technicznymi opiszmy, jak przeprowadzić konserwację 4216. Konserwacja jednostki napędowej przeprowadza się co 10 000 km przebiegu w przypadku pracy na benzynie i 8 do 9 tysięcy km w przypadku instalacji gazowej, to 0 1000 km. Wymiana oleju i filtra oleju 10 000 km. Wymiana oleju, filtra oleju i powietrza, świec zapłonowych, przewodów wysokiego napięcia, dokładnego filtra paliwa, regulacja luzu zaworów 20 000 km. Wymiana oleju, filtra oleju, filtra paliwa 30 000 km. Wymiana oleju, filtra oleju i powietrza, świec zapłonowych, przewodów wysokiego napięcia, dokładnego filtra paliwa 40 000 km. Wymiana oleju, filtra oleju, filtra paliwa, wymiana paska rozrządu i alternatora 50 000 km i później.
Wymiana oleju i filtra oleju. Co 20 tysięcy km wymiana filtra paliwa i powietrza, regulacja zaworów. Co 40 tysięcy km wymiana paska rozrządu. Naprawa i główne problemy. Silnik UMZ 4216 i jego modyfikacje można łatwo naprawić nawet w najgorszym stanie technicznym. W tym celu ponownie montuje się jednostkę napędową, głowicę bloku i wymienia elementy eksploatacyjne. Sam proces naprawy odbywa się etapami, jak w przypadku każdej jednostki napędowej. Rozważmy więc krok po kroku proces remontu UMZ 4216. Demontaż. Na tym etapie silnik spalinowy jest całkowicie demontowany, a mianowicie głowica bloku jest demontowana, paleta jest usuwana, a wszystkie części są demontowane. W przypadku tego typu silników proces defektowki jest przeprowadzany w procesie demontażu. Nie obejmuje to tylko pomiarów bloku cylindrów, testów ciśnienia głowicy i pomiarów wału korbowego. Operacje diagnostyczne na tym etapie przeprowadzane są prace mające na celu określenie twardości i grubości czopów wału korbowego, a także możliwości jego naprawy. Tak więc, jeśli część można naprawić, określa się rozmiar czopów i przekazuje produkt do dalszej obróbki. To samo dotyczy bloku cylindrów. Obudowy są mierzone i określany jest rozmiar naprawczy tłoków. Próba ciśnieniowa głowicy cylindrów wtryskiwacza UMZ 4216 to proces określania obecności pęknięć w obudowie. Wszystkie otwory w głowicy są zamknięte, z wyjątkiem wlotu płynu chłodzącego, do którego doprowadzana jest gorąca woda lub parafina. Następnie technik sprawdza, czy nie ma żadnych wycieków lub pęknięć. Jeśli nie, głowica jest wysyłana do naprawy, a jeśli są, wszystkie wady muszą zostać zespawane. Ponieważ część jest wykonana z aluminium, stosuje się spawanie argonem. W warunkach garażowych, aby wypełnić otwory w obudowie jednostki napędowej, kierowcy używają spawania na zimno. Wytaczanie blok cylindrów i wał korbowy są rozwiercane. Jeśli cylindry są już poza rozmiarem naprawczym, instalowane są tuleje o standardowej średnicy 100 mm. Blok cylindrów charakteryzuje się honowaniem, które jest jednym z procesów wytaczania bloku cylindrów przy użyciu specjalnej maszyny. Wał korbowy jest nawiercany na specjalnej maszynie, przy użyciu dużych prędkości i kamienia, który poleruje czopy. Prace na środku głowicy cylindrów. Głowica cylindrów może również zostać przebudowana. Na przykład często wymieniane są zawory, gniazda i uszczelki olejowe. Niejednokrotnie specjaliści muszą wymieniać tuleje prowadnic zaworów. Wraz z rozwojem nowoczesnej technologii napraw, dla UMZ 4216 możliwe jest zastosowanie technologii Kaliny Gilsowka. W tym celu stosuje się tuleje z brązu o rozmiarze 11 mm.
Do tej pory wymiana wałka rozrządu jest dość powszechna. Wynika to z faktu, że silniki mają 20 do 30 lat i ta część zużyła się już kilka razy. Dlatego podczas naprawy głowicy cylindrów należy zwrócić szczególną uwagę na tę część. W razie potrzeby powierzchnia robocza głowicy bloku jest szlifowana. Montaż. Czynności montażowe wykonywane są na specjalnym stojaku. Wszystkie części są montowane w tej samej kolejności, w jakiej zostały zdemontowane. W ten sposób często wymieniana jest pompa oleju i pompa wodna, instalowany jest nowy zestaw uszczelek. Jak widać, silnik UMZ 4216 stał się bardziej niezawodny niż jego poprzednik UMZ 4213. Konserwacja i naprawa jednostki napędowej jest dość prosta. Remont najlepiej przeprowadzić w warunkach serwisu samochodowego.